Jestem alkoholikiem, na imię mam Wiesiek. No mnie to się często pojawia właśnie, czy różnię się od normalnie pijących ludzi, nie? Bo ja zobaczyłem, że nie dość, że się różnię jako alkoholik od normalnie pijących, bo tak jak tu było mówione, Maciek chyba mówił właśnie, że zaczyna pić i nie wiadomo, kiedy to się skończy, jak to się skończy i czym to się skończy, nie? Tak u mnie jest jeszcze to, ja miałem, jak pracowałem jeszcze jako elektryk w tych brygadach, to zawsze majster pierwsze pytanie, a czy pan pije? Ja mówię, nie piję. Uuu, to u nas pan długo nie popracuje, mówię. Bo tutaj cała brygada pije, nie? Ja mówię, wie pan, ja się mogę napić, nie? Tylko tak jakby pan dał małpie brzytew. Po prostu dostaję małpiego rozumu i ostatnio się obudziłem, jak mi prokurator krzyczał 22 lata pozbawienia wolności. Jak mi powiedzieli to, co zrobiłem, to powiedziałem, że pójdę się leczyć. <laughs> Pamiętam, na Białołęce mnie trzymali i ja mówię, szyję sobie espera, wszystko, tylko puśćcie mnie, nie? Puśćcie mnie na wolność. Ja już zrozumiałem, co ja złego robiłem, nie? No ale niestety, wyłącz zrobili do 15 i pojechał w Polskę, na Mazury, na Krzyżakowo mówiliśmy. Zwiedzać te wszystkie te <laughs> krzyżackie miasta. Od Iławy rozpocząłem <laughs> i w koszarach Paulusa jako recydywista, bo jeszcze w więzieniu, też mi wódki przywieźli. Ukradłem samochód i dorobiłem się za ucieczkę wyroku i za kradzież samochodu w warunkach recydywy. No i tak to zwiedziłem całe Mazury prawie. No, siedziałem w tych pięknych miastach. Aha, i często jest tak, <laughs> że ten. Ja mówię, ty, bo tam podchodzą nieraz do mnie chłopaki na osiedlu, nie? Mówią, ty żeś tak chlał, stałeś tu pod sklepem, nie? Co tu zrobić, żeby ten, nie? Ja mówię, ale co ty masz robić? No mówię, żeby przestać pić. Ja mówię, przecież ty nie pijesz w ogóle. Mówi, no jak to żona, wiesz, ty. Ja mówię, ty, no przecież ja cię nigdy nie widziałem ani pod sklepem, ani nigdzie, wiesz. Miałeś takie... On mówi, no wiesz, ale ja mam problem. Ja go tylko widziałem z piwem. I to też rzadko, nie? Ja mówię, ja pierdzielę. No i pamiętam, mówię tej swojej, ja mówię, zobacz, i teraz tacy ludzie szukają pomocy, bo to wystarczy, że teraz zagrożą. No proszę pana, jeszcze jedno picie i zwalniamy pana z pracy.
Śmiech, że ktoś mi powiedział, zwalniam pana w pracy. Ale mam cię w dupie, ja mogę teraz iść. Ja nie miałem żadnych wartości, ani żadnych ludzi, nic, nic dla mnie się nie liczyło i nikt. Jakieś tam groźby, tam, czym mnie mogli tam zastraszyć? Przyszedł okres, że dopiero śmierć, ale nie taka od alkoholu, tylko że tam coś mi tam ten. Pamiętam mojej narzeczonej spaliła się ręka od oleju gorącego, bo ja oczywiście nastawiłem coś do smażenia i zasnąłem, a ona bidulka poleciała gasić pożar, bo się zapaliło i oblała się tym olejem gorącym. Nie? Kurczę, ręka jej tutaj, skóra odchodzi, a ona nie chce iść do szpitala, no nie? Mówi, dobra, ja mówię, Magda, przecież ci rękę obetną. Mówię, kurczę, prawda. Nie, ja jestem z tobą. No po prostu jej chodziło, żeby tylko ty też tego ciągu nie przerwać. Nie? A ja pamiętam, gdzie tam jakieś choroby tam. Pamiętam, mnie otruli tego samego dnia jeszcze <laughs> chlałem, nie? Ale przyszedł moment, że się wystraszyłem, że mnie nie to, że tam mnie uderzyli, tylko że mnie zakatują. Jak zobaczyłem, jak skatowali jednego gościa, ja mówię, to ja będę następny. On po prostu on nie miał w ogóle tego, bo twarzy, miał podwójną twarz, jakby go osy pogryzły i cały siny, no nie? <clears throat> No to wtedy się, pamiętam, trochę wystraszyłem i przestałem pić. Ale słuchajcie, ale ja to swojej partnerce mówię tak, mówię, słuchaj, my nie, tacy jak my, to już nie żyją. To są tak jak dinozaury, oni wyginęli, no nie? Teraz przychodzą, bo coś mu tam tego. A tacy jak my, to jest po prostu, żeby osiągnąć takie dno, żeby rok czasu nie mieć prądu w domu, nie mieć co żreć, nie mieć co palić, nie mieć co pić i po prostu ich lać. No. Ja miałem wszystkie szyby powybijane w oknach, nie? Światła nawet w lodówce nie miałem. Kurczę. No menel dosłownie, ale tu kolega przyjechał, prezydent klubu motocyklowego Harley'em i mówi, wiesz, jak ja miałem dykty powstawiane. Ja mówię, to gdzie ty mieszkałeś? No w Nowym Jorku. Mówi, dykty w oknach. No. I dostał ekstradycję do Polski.
No i ten, także tutaj to, że ktoś ma źle, to nie znaczy, że nie mają... Mój kolega powiedział, wy jesteście alkoholicy, bo wy nie macie za co pić i co pić. A ja se nastawię bimber i po prostu będę elegancko sobie pił. Nastawił bimber, słuchajcie, zrobił sobie tego bimbru i umarł. No. Młodszy ode mnie, Teksas, słynny tutaj chłopak, nie miał piękną żonę, nie? Pracowała w tej spółdzielni mieszkaniowej, nie? No i słuchajcie, no i to. No ja nie byłem w stanie nastawić tego bimbru, bo piliśmy zacier już. Jak tylko trochę procentu miał. Zobacz, ty ma, ale wali już, ale wali. Ty. I ten zacier wypijaliśmy. Nigdy nie mogło to ustać. Nie, tam raz żeśmy odsączyli tam 2-3 razy. No ale co to szło jak woda wszystko. No i co? I ja mówię do swojej partnerki, ja mówię, słuchaj, tacy jak my to są degeneraci, tak jak dinozaury wyginęli, no nie? Bo ja już teraz nie widzę nikogo, ani pod sklepem, ani po prostu, żeby chodził i tam żebrał pod ten. Ja po prostu żebrałem, ja mówię, kurczę, jak mnie złapały, nie miałem ani co zapalić, ani czegoś się napić, to po prostu mówię, ty poratuj tam piątkę. Tutaj jest zresztą Maciuś, no, którego spotkałem na Śródmieściu, pamiętam, nie? No i mówię, weź na piwa coś, poratuj piątkę. I ten. Całe szczęście, że dałeś, bo ja człowieku mam pamięć jak słoń, nie? Już byś nie miał życia. Człowieku, ci, co mi nie pożyczyli, no, mają przesrane.
Tak czułem.
Ja to zawsze mówię. Mówię, uważaj na niektórych, bo jak go, tak jak jeden mi tutaj na górce mi powiedział, ty, odejdź, bo jestem alkoholik, wiesz. On mówi, o, przepraszam cię bardzo. Wytrzeźwiałem, jak go dopadłem, słuchajcie, przestał chodzić na mityngi. Spotkałem go na pogrzebie szampona, podszedłem w kościele, patrzę, on się odsuwa, ja mówię, nie bój się, mówię, słuchaj, chciałem cię przeprosić, nie? Kawał chłopa, naprawdę, no. Chciałem cię przeprosić, mówię, bo wiesz, 9. krok robię, akurat teraz jest 9. Chciałem cię przeprosić, nie mam zamiaru ci zadośćuczynienia, bo z chęcią bym jeszcze mu w kły wywalił, ale przeprosić go po prostu, bo mu tam tak mu, bo on się nie chciał tam tłuc, tak mu naciapałem, że tam no, więcej go nie zobaczyłem, nie?
Bo mnie potraktował, myślał, że jak pijany, to już szmata jest, no nie? A tu niestety, no nie, <laughs> u mnie, jak to się mówi, jak to się mówiło, że alkoholik nawet w rynsztoku na wszystkich patrzy z góry. <laughs> Ja mogłem czuć się jak ostatnia szmata, czuć, ale nie, ale to nie znaczy, że ja coś odpuściłem. A poza tym jestem, mam znak byka wytatuowany, pamiętam aż do śmierci i też, i tu, <laughs> ojej, mi jest tak trudno ten dziewiąty krok robić, ósmy, dziewiąty, to jak kiedyś, to ja wychodziłem z meetingu, jak to było. Bo ja nie tam się, ja mówię, poczekam, może i są silniejsi, może bogatsi, może cwańsi, ale przyjdzie moment i tak jak taki jeden, pamiętam, 11 lat, po 11 latach przyszedł, mówi, Wiesiek, bo ja piję. Ja mówię, to odwróć się, to ci jeszcze kopa w dupę zapierdzielę i spadniesz na siedzibny. On do mnie przyszedł, żeby go poratować. Ja mówię, nie pamiętasz, jak ja do komedii przyszedłem? Jak cię prosiłem, poratuj, a ty mówisz, ja jestem alkoholik, ja nie mogę cię poratować. Ja mówię, ja takich rzeczy nie zapominam. A mogę otwarcie powiedzieć, on doskonale wiem, teraz wyszedł z więzienia i nie pije. Nie? <clears throat> No, także wiem po prostu, że jestem beznadziejnym tym alkoholikiem, niestety według tej klasyfikacji, co jest w Wielkiej Księdze, bo pomimo tego, że tyle przeżyłem, tyle upokorzeń, tyle zniewag, to ja niestety jestem niereformowalny. Mnie po takich momentach, jak teraz miałem poniedziałek, wtorek szkolenia <laughs> terapeutów, psychologów w dziedzinie alkoholizmu, a mnie się zachciało po tym chlać, po tym szkoleniu. I dobrze, że ten meeting był na 17 na Krakowskim. I przyszło dwóch gości. Ja mówię, jakie ja mam problemy? Boguś jak opowiedział te swoje, co mu się śni. Później taki drugi ma syna 30 parę lat, psychicznie chory. Ja mówię, a ja mam żal, że moi synowie do mnie nie dzwonią. Tak. Niech nie dzwonią, niech mają mnie w dupie, ale żyją, tak? Są normalni, są kawał sukinsynów, ale są normalni, nie? A jakby byli ze mną, to może by już się powiesili, tak jak Zbyszkowie teraz słyszałem znowu, druga córka się chyba się powiesiła. O, ach, koszmar. No i mówię wam, pomimo tego, że jestem głupi, beznadziejny i tak dalej, to niestety mam te ciągoty, że tracę rozum. No. Po prostu i to, co mi powiedział świętej pamięci Wiktor, mówi Mr. Jekyll i Dr. Hyde, mówi, kogo trzeba leczyć, tego potwora czy tego doktora? Ja mówię, no potwora. On mówi, nie, potwór jest normalny, bo tak ty się napijesz, to już wiadomo, co można się po tobie spodziewać. Wszystkiego, nie? Ale ciebie trzeźwego trzeba leczyć, żebyś ty się nie napił, bo jak się napijesz, to już dupa.
Woda z Wisły nie pomoże, nie? Dlatego ja tu przychodzę na trzeźwo i nie mówię, że jest wszystko git, wszystko fajnie, a jest, słuchajcie, cudownie, no jest przepięknie. No. I pięknie jest, i bardzo pięknie jest. Ale co z tego, jak ja mam chory łeb? Ja ostatnio miałem taki, wam mówię, taki haj, że jeszcze mi tylko brakowało, żeby w górę wyskoczyć. Ale u mnie w górę wyskoczyć, to właśnie się napić. Jest dobrze, no to się teraz napij. Jest źle, to się napij. Jest byle jak, to się napij. No nie? I ja nie mam tam od razu, że to od razu alkohol, tylko najpierw to mi się palić chce, nie? Tak mi się ostatnio chciało palić, że wziąłem ten tabak znowu, no nie? Magda tam miała jakiś proszek, mówi weź sobie, mówi się uspokój, mówi, bo ty ludzi tutaj pozabijesz. No i niestety, no. Także dziękuję, że jest ten meeting, że taki fajny temat. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję.